Gdynia Stadion. Zimno, wiecznie. Jutro rano start. Jak ja to mówię, treningowo, tak jak lubię, nabijam kilometry. Zależy mi, żeby zrobić długie wybieganie, takie wiecie, dłuższe niż samotnie gdzieś tam nad Maltą. Więc jest szansa nabić konkretnie kilometrów, a ile to powiem jutro już po wykonaniu zadania, które sam sobie nałożyłem. Młodzież gra pięknie. Nie poddają się, słuchać jak wiecznie. Idę odpocząć, udać się na nocleg i do boju. Way. Mroźno. Ulica Kazimierza Górskiego, wybitnego selekcjonera naszej kadry piłkarzy. 5 rano. Idziemy na start. W zasadzie lekkim truchtem zaraz. Ale niedobrze, niedobrze. Jest trochę zimno, ale kropi deszcz. Już jest harmider szykowania. No. Więc dzieje się. To już chłopaki omawiają taktykę, jak wyskoczą do przodu, a ja na spokojnie trening. Ultra Way, Gdynia, a tutaj miła ekipa w biurze zawodów, bo pamiętają jeszcze, jak przyjechałem na Kolosy z prezentacją i wszyscy mówią, że było super. Ostatnie instrukcje. Aj, pograło by się pograło. Dlaczego lubię ultra w sobotę? Bo można w niedzielę jeszcze na spokojnie potruchtać. Proszę. To jest dobra zabawa. Idziemy na start, tam jest brama startu. Już po rozgrzewce. Wszystko przygotowane, także luz.
Na wszystkich punktach żywieniowych macie ciepłe napoje,
Zaraz będzie, miejmy nadzieję, świtać.
Są też paleniska, będzie można się ugrzać, jak ktoś zmarznie.
No. Dobra zabawa. Ja cieplutko ubrany.
Mamy 3 minuty do startu.
No, to już trzeba iść na start. Ja ciepło ubrany, bo ma być komfortowo. Luźniutko, żeby się nie zakwasić. Koleżanki zakładają mocne raki. Niektórzy mają kolce, niektórzy nie. A zaraz startujemy. I są przygotowani. I lecimy, lecimy. Dobrej zabawy. No i tak sobie lecimy, taki trening. O, super. Ekstra. Dziękujemy! Super! Ale klimacik. Tego na treningu bym nie miała.
Uwaga, bo ślisko. Dobra, chowamy telefon. Trzeba się skupić, żeby się nie poślizgnąć. Chyba nie ma górek, więc mogę pokazać trochę trasy. Ale trzeba uważać. Jest bieg. Dajemy, dajemy. Oznaczenia są. Jeszcze się nie przyjaśniło na dobre, ale zaraz będzie punkt odżywczy. Stawka się rozciągnęła, ale ja realizuję swój plan treningowy. Kilometry muszą wejść. Za nami już było sporo górek i zbiegów takich niebezpiecznych, śliskich. A teraz chwila wypłaszczenia, więc mogę coś nakręcić. Zaraz mamy pierwszy pit stop. Trochę ślisko, trochę mroźno. Ale cieplutko! Cześć! A, przyjemnie. La, la. Kurczaki, świniaki, zdrożna, cześć. Czym się można częstować? Wszystkim. Wszystkim, wow.
Jeszcze chwila marszu.
Marszu. Podziękowania za te wspaniałości. Raz z górki, raz pod górkę. Fajne, widoczne oznaczenia. Bardzo dobre. Więc nawigacja jest bardzo prosta. No i pod górkę, a potem z górki. I tak lecimy sobie tutaj dookoła. Świetne tereny. Szlak wiewiórki i takie różne ssaki leśne. A mamy i schody. Punkt żywieniowy.
Punkt górkę.
Proszę, jest impreza. A wydawałoby się, że ledwo ruszyliśmy, a już ponad połowa, więc szybko leci, przyjemnie. Proszę. Proszę, jaka ekipa i owiary.
Witamy na punkcie!
No, to jest zabawa, zaraz się chyba łączymy. Łączymy się z długim dystansem, który wyruszył o 3:00 w nocy. Także proszę, na bogato, na bogato. O, na świeżutko robione kanapeczki i nie tylko. Dobra, zbieram się. Ciepła herbatka weszła, pomidorówka też. No i duma mnie rozpiera, ponieważ na punkcie odżywczym dowiedziałem się, że moja podopieczna Ewa Kolczyk cały czas trzyma piękną, wspaniałą trzecią pozycję w Open z dużą przewagą nad czwartą zawodniczką. Jeszcze jej została 30 do mety, bo ona biegnie ten dłuższy dystans. Wyruszyła o 3 w nocy. No i trzymam kciuki, bo to będzie coś wspaniałego. Duma rozpiera. Oj, zawsze się martwię o podopiecznych. No bo wiadomo, ja decyduję o sobie, ale jak im pójdzie. Jeszcze na trasie jest Tomek. Ciekawe jak mu idzie. No ja trzaskam kilometry. Też muszę dawać dobry przykład potem przy swoich projektach, że jestem twardy i że mocno systematycznie trenuję. Także fajni znajomi tutaj z okolic, z Gdyni. No, lecę dalej, bo tak sobie lecimy w pięknych okolicznościach przyrody. Tu już niektórzy mają kryzys, także jakoś to leci. Raz po raz strome podejścia, a czasami można pobiec i wtedy mogę nagrywać, bo jest bezpieczniej. Trochę asfaltu, więc mogę pokręcić, ale przyznam, że zbiegi z taką breją śnieżną, poślizgowe, strome, bardzo wymagające, niebezpieczne, bo naprawdę można było nieźle się wyłożyć. No, ostatni punkt odżywczy minąłem, 15 do mety, luzik, dobra zupka, kolka, super atmosfera, znajomi, bardzo mili organizatorzy. No i co? O, przede mną jeden biegacz. No widać już po niektórych takie kryzysy, bo to takie psychiczne też. Wiadomo, niektórzy pierwszy raz przekraczają dystans maratonu, a tutaj jeszcze górski, więc to zupełnie inaczej się mierzy, liczy przewyższenia. Także jest to bardziej wymagające i bardziej się dłuży. No po tym śniegu to naprawdę. A ja uśmiechnięty, zadowolony, strój taki treningowy, luzacki. I kilometry się robią, bo po podsumowaniu ostatnich 7 dni będzie ostro. Ła, zamula, zamula. Pokażę teren dalej. Tam jest jeden biegacz za mną. Kijkami wchodzi. A tutaj proszę. Takie klimaciki. Takie. No.
Lecimy dalej. Tam pod górkę. I końcóweczka. O, rekreacyjnie. Moja podopieczna Ewa niedługo będzie finiszować, więc fajnie, że zobaczy na mecie. I pełna duma. Proszę. I jesteśmy. I końcówa. Muszę powiedzieć, że niezliczona ilość fotografów. A kibice, hej! Dzięki, dzięki. Super, super. Nie, nie, ale kibice wspaniali.
Kibice wspaniali, mówi, że mógłby mieć takie dzieci.
Sama przyjemność. Jaki medal, łe. Jakbym wiedział, że taki piękny, to bym jeszcze szybciej biegł, chociaż no, ja pierwszy raz.
Brawo. Zawsze mamy piękne medale.
Także polecam, polecam. Ultra Way zimowy. Rewelacja. Pięknie. Dobra, jeszcze fota. Będzie pamiątkowa. Grewers. Główny tutaj mózg tego. <laughs> No, dwóch ultrasów się spotkało. On dzisiaj tu organizuje, ja sobie trening robiłem. Dzięki serdeczne. Trasa super, także mówię Ultra Way zimowy polecam, bo rewelacja, także świetna zabawa. Można wybiec na drugą pętlę? <laughs> No. Szybka regeneracja. Przepiękny medal. Herbatka, kolka, pomidorówka. Zaraz może na masaż się uda wejść. Jutro roztruchtanie od poniedziałku jedziemy dalej. Ewa, piąta w generalce, pierwsza w kategorii, jej mąż Marcin. No, także super, Ultra Way, zimowy, warto było i
Bardzo ciężko było. Polecam, przyjeżdżajcie. Chcecie się zmęczyć, tylko tutaj.
chcecie się przetrzeć, no i zrobić dobre. To już jest koniec. Czas się żegnać z Gdynią. No. Co? Fajnie było. Fajnie. Może tu jeszcze wrócę na dobre przetarcie. A wy przyjeżdżajcie. Jeszcze na koniec.
Do następnego.
Bardzo ważne. Jestem mile zaskoczony, że aż tylu fotografów było na trasie. Szacun dla nich, bo zimno musieli tutaj, chcieli być, fotografować, robić dla nas pamiątki, także zobaczymy, jakie będą galerie, ale coś wspaniałego. No chyba jeszcze się nie spotkałem na biegu ultra, żeby aż tylu fotografów było na trasie. To bardzo miłe i to świadczy o bardzo dobrej organizacji.
Gratulacje dla organizatorów Ultra Way zimowy zaliczony. A niektórzy jeszcze biegną 7,6 kilometra.